Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bed Wars na moim kanale. Dzisiaj, słuchajcie, stało się coś niezwykłego, bo nagrywam solo Bed Wars, a przeważnie, jak wiecie, na kanale pojawiają się czwóreczki, ale dzisiaj zadecydowałem, że zagramy solo i zobaczymy, jak nam pójdzie. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, zostawcie komentarz, napiszcie w komentarzu, jakie są postanowienia na wasz nowy roczek 2024. I przechodzimy do odcinka. Słuchajcie, jak widzicie, jak słyszycie, poprawiłem jakość mojego mikrofonu, o wiele lepiej mnie słychać. Jakiś czas temu na odcinku mówiłem, że mam zamiar poprawić właśnie tą jakość i właśnie dotrzymałem słowa i jest. Nikt na razie się chyba do mnie nie wybiera, chociaż w sumie ten typek widzę, że się czaił, ale mam nadzieję, że go jakoś ogarniemy i będzie spokój. Niestety się już buduje. Dobra, na szybko tutaj obudujemy, żeby było. I zaraz podlecimy do niego. Trochę szkoda tracić 40 żelaza. No trudno, jeżeli mi zależy na tym, żeby go zabić, to nie chcę tracić czasu. Kurde, chyba ginę. No, niestety, może nie uda mu się niszczyć łóżka na czas. Tutaj widzę, że próbował rozwalić. Na szczęście mu się to nie udało. Okej. Zobaczę, czy mam jakieś złoto jeszcze. Nie, niestety nie. Dobra, kupujemy se lepszy mieczyk. Kupujemy se to, to, to. Kupujemy se jakieś narzędzia. Idziemy do generatora. Dalej, szybko, jedno złoto. Dzięki. Cyk, cyk, cyk. I dobra, i resztę chowamy se do Ender skrzyni, bo jest to no, niepotrzebny już tutaj gostek przyleciał. Ale dobra, wyjaśniamy go na Ez. Na szczęście trafił nam się jakiś taki gostek, który nie dorasta moim umiejętnościom. Widzę, że niebieski próbuje się do niego dostać. Może ja tak tutaj tak o zniszczę. Kurde! Ja chciałem mieć zniszczone łóżko. Co za śmieć walony. I teraz pewnie będzie próbował się do mnie dostać. To tutaj, o, już słyszę, petardy strzelają. Jeszcze. Okej, kupujmy se złote jabłko. O, widzę, że typek jest tu. Kurde, ej, jakim cudem on tak szybko zniszczył moje łóżko? Jak? Ej, pytam się.
Ej, w takim szybkim tempie. Ej, on miał chyba drewniany kilof. To tak szybko? Żeby rozwalić mi wełnę kilofem i... Nie wiem. Może miał nożyce. Pierw zniszczył wełnę nożycami, później tak szybko kilofem wykopał. No, nie wiem. <coughs> Ale przechodzimy do następnej rundki. Kurwa, zamknę okno, nie? Dobra, może mniej będę słyszał tych petard, ale już zaczęły mnie trochę denerwować. Nie wiem, czy wy je słyszeliście, czy nie. Mam nadzieję, że nie. Okej, ej. Nigdy na oczy chyba nie widziałem tej mapki, żebym w nią grał. Kto jest moim sąsiadem? Biały. Dobra. Cyk, chowamy. Obudujemy se tym. Zawsze gliną obudowywuję to. To niech będzie. Jeszcze dokupię se wełny. Widzę, że chłop się na razie nie chce do mnie wybierać, to nie wiem w sumie, czy zostawić go w spokoju, czy lecić na niego. No sam nie wiem. Jak na razie nie ma zamiaru, to chyba, słuchajcie, pójdę na diamenty, tylko gdzie one są właśnie? Tam są. No to się jakoś podbudujemy. Mam nadzieję, że nie spadniemy, bo trochę byłoby szkoda stracić tego kamiennego mieczyka. Wiem, że on tylko kosztuje 10 żelaza, ale 10 żelaza zawsze coś. Znowu mi się przypomniało, że nie wgrałem sobie teksturpaka. No tak to już jest. O, tutaj mamy jeszcze prezencik. Dobra, 3 diamenty. A dobra, za 3 sekundy będzie kolejny, to poczekamy sobie, bierzemy i wracamy do bazy coś ulepszyć. Tylko co? No zaraz zobaczymy, jakie są oferty. Dostałem common gift. Wezmę sobie te sztabki złota. Co można kupić? O, widzę, że tu Sharpness 1 i Sharpness 2 dodali za aż 16 diamentów. Ej, to jest nowość, bo zawsze był Sharpness 1. Dobra. Na początku se kupimy Reinforced Armor, Heal Poola i pułapkę, żebyśmy się czuli trochę bezpieczniej. Mamy 13 złota, to se kupimy to.
Żelazną zbrojeczkę i kupimy se narzędzia i dokupimy se jeszcze 16 wełny. I resztę zostawiamy w Ender Chestie. Dobra. Chyba, słuchajcie, pójdę znowu na diamenciory. Tylko troszeczkę więcej pozbieram. Postaram się. Dobra. Gdzie jest kolejna wysoka? Tam jest, to chyba muszę się podbudować niestety. Mam nadzieję, że nikt z tyłu mnie nie zajedzie, bo wtedy będzie źle. Mam też nadzieję, że nikt tutaj nie zbierał tych diamentów. Chyba widzę, że czerwony zebrał. Dobra. Klepa, pierwsza klepa w tej arence. Kurde. Ajajaj. No, musicie mi wybaczyć, nie jestem prosem w klepaniu się. A w ogóle to... Aha, czerwony nie miał łóżka, to się bardziej stresował tym, że przegra ze mną klepanie. Tutaj widzę <clears throat> zielone morze. Postaram się ich jakoś tam ominąć, żeby mnie nie zauważyli. I może teraz się uda diamenty zebrać. Tym razem tak, niestety 4. I niestety nie mam bloków, żeby się podbudować do, nie wiem, jakiejś następnej wysepki z diamentami. No trudno, może po drodze się jeszcze jakiś jeden z generatora zbierze. No proszę, 5 mamy. To chyba tym razem sobie kupimy tego <coughs> Sharpnessa. Cyk. I czy coś można jeszcze kupić za jednego diamenta? No chyba nie. To odkładamy sobie do Ender Chesta. O, dostaliśmy legendarny prezent. Ile dostaliśmy coinsów? 100 coinsów i plus... Aha, czyli XP, czyli tutaj ten poziom. Jak widzicie tutaj mamy 19, to jest nasz poziom na Bedwarsach. Dobra, niestety widzę, że... O ty śmieciu walony, mama ci nie żyje. Nie żartuję. Niestety przegraliśmy. Zielony, zielony. No, sprograbnie go. Ja bym nie chciał tak mieć obudowanego wełną łóżko.
Widzę, że albo on, albo ja mam lagi. Bo widzicie te partikle, a niby on się nie porusza, no. Ciekawa sprawa, ale chyba ja mam te lagi. Niestety. Gdzie jest ten zielony? No już mnie chyba właśnie wywaliło. A disconnected. Czemu mam szary ekran przed oczami? <coughs> No. I mnie tutaj wywaliło. No co? Chyba będziemy kończyć. Nie chcę następnej rundy rozgrywać, bo mi się po prostu nie chce. Mam nadzieję, że wam się film spodobał. Nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu i subskrypcji. Szczęśliwego nowego roku. Trzymajcie się. Cześć.